Siemanko, witajcie w pierwszym odcinku z serii FIFA 13 2 na 2 z widzami. Dzisiaj jest ze mną Szulec.
No cześć.
No i dzisiaj zagramy sobie drużyną York City, ponieważ postanowiłem sobie, że po prostu w tej serii będziemy grać od najsłabszych drużyn, czyli od półgwiazdkowych do najlepszych, czyli pięciogwiazdkowych. I właśnie York City jest taką drużyną półgwiazdkową, dlatego ją wybraliśmy i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Miejmy nadzieję, że uda się, choć może być trudno, ponieważ gramy z Realem Madryt.
No tak, no ale zobaczmy, no już ustawiłem skład. No i bywali też nasi. No i zobaczymy.
Ja pójdę na bramkę. <laughs> Nie, dobra, na dowolnym gramy.
Nadal wolnym, no trzeba troszkę pokazać, że York City to nie jest aż taka słaba drużyna.
No właśnie, trzeba ich rozsławić w tym meczu. O, ten umie ruletkę.
Kto umie ruletkę?
Humbers.
Dobrze wiedzieć.
Słynne nazwisko takie mi się daje, już w telewizji o nim słyszałem tyle.
Humbers. Jakaś gwiazda światowego formatu chyba.
Dobra, połączyło, jest, jedziemy.
Dobra, no zagrajmy, no. Myślę, że no też gra z kontra, bo York City nie ma co.
Defensywnym może tak mi się wydaje. No i pressing.
No grajcie, goście. No i tutaj będą nas kręcić tymi.
Będzie kręcił, będzie. Już, już.
Trzeba na Kryśka uważać strasznie, bo ten co on robi?
Nie tylko.
Co on robi ten Pepe?
Dobra, grać ci czy?
Nie, no poczekaj może co. Albo w sumie.
Widziałem, że tam szłeś, dawaj na... Gdzieś tam.
Ach, szkoda. Dobrze.
Gdzie tam?
Aj, ten Walker. Dobra. Marcelo. O, już uciekają. Ale dał sobie radę jakoś. O dziwo. What the hell? Uff. Nie tutaj chciałem.
Powalczyć, powalczył.
No, coś. O.
Aj, no podałem ci, a on tak wykopał, no jest kit.
Ale dobrze jest na razie. Nie straciliśmy bramki szybko, to może coś zagramy. Trzeba uważać strasznie na tempo nas biorą.
Sergio Ramos, nie wiem. Broń się.
Co oni tak, ci goście tak środkowymi obrońcami do ataku latają? Nasz? Wow.
No właśnie. Co nie ma co się dziwić, no pierwszy raz grałem ze sobą, także.
No i to jeszcze taką drużyną z taką drużyną.
No właśnie. Pół gwiazdki na 5 gwiazdki.
York City to nie jest jakaś drużyna marzeń. Ciekawie byłoby nią karierę zacząć grać. Najsłabsza drużyna w FIFA.
No i sorry, no.
Osiągnąć coś taką. No.
Tak!
Ale spalony.
Aj, spalony już, podjara.
Ale szkoda.
Ładna akcja, jakby nie było spalonego, to żebym się cieszyli.
No. Niestety.
No i no grałem już, to jest...
O, ten... Wow.
Wow. Aś go ugniotło.
Troszkę.
Jakiś niepozorny strzał, no tutaj.
No, ładny longshot, to pewnie Modric był.
Mógł tak zagrozić. <gasps> Jaka bramka, Smith!
Ależ bramka! Fantastycznie! 22 minuta, Smith obejmuje prowadzenie York City.
Brawo, brawo.
No, mówię, zaryzykuję, nóż widelec wpadnie.
W długim.
Bardzo ładny strzał.
Pyk, cyk, brameczka, Casillas nie się dzieje i o. W tym momencie objmujemy prowadzenie.
1-0. York City. Patrz, jak nabrali wiary w zwycięstwo. Tak se pomyślą ich kibice Real Madryt. Coś tu jest nie tak.
Ten jak kręci.
Kręcą, kręcą i coś nie mogą nic wykręcić.
Mamy taką prostą piłę i o. Idź, idź na wrzutkę spróbuję. Tylko już pięciu przy mnie jest, no ale...
No, tutaj chciałem za pola karnego coś łupnąć, ale dobra, trzeba wracać, bo ten jak kręci.
No to jest Di Maria.
No, dobra. O, spalony.
Spalony.
Szkoda.
Ale dobrze, 28 minuta, no prowadzenie na razie.
Honorowa bramka w razie czego będzie.
To.
No Nie, nie, Krysiu, nie rób mi tego. Proszę cię. W czterech go kryją, nie mogą mu piłki zabrać.
To tam górę masz.
Dobra, spokojnie. Teraz w dół byłem, jestem. W sumie.
Ja już też idę.
A ja chcę zobaczyć powtórkę. Czekałem, żeby nie było.
Aj no, minimalnie tak. Też właśnie myślałem, mówię, nie, może nie będzie, no ale... Trzeba zaryzykować, no trudno się mówi. No ładnie już mogło być, 2-0 mogło być. Niestety.
To już jakaś zaliczka byłaby. No.
Grajcie panowie.
Rafael. Co z tobą? <laughs> Dziwnie.
Ciekawe, czy ten gościu nie awczy, może tak mu się udaje, no chociaż.
No, nie wiem.
On gra raz, nie graj, nie graj krótko. Dobra, dobra.
Dobra, zagramy daleko, daleko od bramki. Może.
Masz górę.
Jestem tu dwóch, leci. No i mogłeś górą normalnie wrzucić, chyba byłoby lepiej.
W sumie nie no, może.
Dobra, no ale skupmy się, bo tutaj Zil. Co ci goście robią, to nie wiem.
Fart. Dawaj długą, zobaczymy, może coś wykmini się.
No, Ferran tam się pomylił.
Aj. Próbuję na raz go tak wziąć, ale nie mogę coś. O.
No, <laughs> o kurde.
A, spoko. Dobrą taktykę mają.
No, sami się faulują. No, chyba yellow. Tak.
Tak, Di Maria. Angel Di Maria. Dobra, tam.
Agresywny strasznie Di Maria. No. Dobrze, dobra piłka.
Dół idę, dół idę, dół, dół.
No, Casillas.
Aj no. Bez kitu.
No teraz uwaga na te long shoty, bo...
Nie no.
Varane.
Aran. <laughs> Obrońca.
Dobra. Twoja główka. Szkoda. No, teraz Karim.
Aj, aj. Aj.
Ale ładnie się tam już rzucał na tę piłkę. Widziałem, że całkiem nieźle. Ej, kto to jest? Casemiro. Kto to jest? Znasz gościa?
Nie.
Z Realu?
Może się skład przerobili. Coś tu?
Nie wiem, no jest jakiś gościu Casemiro. No, nie wiem. W sumie. Któż to może być?
I tak im to nie zapomaga i tak to.
Oj. Dobrze.
Nie, chciałem...
Joju.
Aj!
Ojeju. Ale dobrze.
Jedną bramkę oglądaliśmy, tak jest dobrze.
1-0 pierwszy. No, po ładnej bramce.
I ten strzał, no.
Trzeba przyznać.
Strzały 3, celne 1.
No.
<laughs> Posiadanie piłki 43, no. Mogło być lepiej, no ale i tak nie jest źle, nie ma co marudzić.
Wygrywamy z taką drużyną jak Real. Także
Dobra, pełna spina, jedziemy dalej.
może być dobre rozpoczęcie tej serii od półgwiazdkowej drużyny.
Czekaj, idę, idę.
Chambers. To ten koleś, co umie roletkę, tak?
Jeszcze trochę. Tak.
Hm? Się bawią tymi środkowymi obrońcami jakoś. Nie wiem.
Trzeba to wykorzystać, bo...
No, przydałoby się. Ale kto to jest ten Casemiro, to ja nie mam pojęcia.
No.
No, ej, co to było?
<laughs> Zostawiłeś mnie albo podałeś, nie wiem. To jakoś...
<laughs> Przyjąłem, ale... Wiesz, jakie tu są przyjęcia?
Co?
W York City. No, dobrze. Teraz poker. No, ale tutaj Ramos, to w ogóle nie mam pytań.
Aj. Miała być tego beka 2 na 2, wychodzi pełna spina 2 na 2.
No nie wiem, tak wyszło, no chcemy dobrze rozpocząć w sumie, nie?
Co będziemy się bawić?
No. W sumie i dobrze, no. Jakbyśmy mieli grać dla beki i nie trafiać żadnej sytuacji.
Przytrzymać? Nie, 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 dobra.
No.
Ta no, lepiej zagrać i wygrać niż...
Porządnie, no. Dobra. No i znów się bawię środkowymi obrońcami.
Ten.
Dobra.
Tu.
Dobre przerzucenie. Chambers. Chambers. O, no szkoda. Trzeba wracać, bo
Tam dwóch jest na górze, tam.
Krysiu longshot.
O, ty chłopie. Bramkoś tam przykrył gacia i się boi, ale...
Ale dobra, spokojnie. York City wszystko pod kontrolą ma.
<laughs> Ten jak idzie.
No kurde, koleś. Dobrze, wreszcie się zamotał.
No jest.
Dobra.
O, ja już myślałem, że to w bramkę idzie.
Ja to sam.
Tylko patrzę, mówię bramka, a tutaj...
Ja no, 65 minuta, cały czas nie straciliśmy bramki z Realem Madryt.
Trochę dziwna sytuacja.
Troszkę bardzo bym powiedział. A tutaj ładnie przepuścił, no i to był faul, no zdecydowanie.
Faul. Czerwień. Pepe.
Pepe Brutal. Musiał zagrać brutalnie, bo by nie wytrzymał. No i Walker. Próbuję ten Walker.
Dobra, czekaj, Benzema tutaj ucieka, trzeba... Spróbuję go tutaj wziąć tam.
No Krysiu nie.
O, tak, w obronie.
Ładnie się wyciągnął bramkarz.
Rui Casillas tam będzie grał chyba.
Uciekam dołem i górą. O, ale nie ma siły.
Zagraj.
Walker.
Aj!
Yes.
Chciał ładnie. Co tak mało tych trzech w polu jest?
No.
Tylko lol.
Bo na defensywnym gramy chyba dlatego.
Spróbuję wrzucić, no, co wyjdzie, to wyjdzie.
Ale mi wyszło.
A, widzisz?
Walkera.
Trzeba spróbować, co wyjdzie, to wyjdzie, no.
Ten Chambers chyba największa gwiazda tego zespołu. Mi się wydaje, koleś. Coś tam umie.
No, ja chciałem sam, mówię, Pepe może nie dojdzie.
Ale tutaj Walker.
Aj. Dobrze jest.
Szkoda, szkoda. Nie, Krysiak.
Będzie uderzał, mogę się założyć.
No też właśnie coś tak czuję, że czuję strzał z 30 metrów. Albo i nie.
Brawo, się nawet nie ruszył.
Cristiano Ronaldo i bramkarz bez szans. Niestety.
Której nuta? 77.
77. W sumie nie najgorzej, ale przydałoby się coś jeszcze może strzelić. No i panie, no. No teraz jest okazja.
Ja chciałem to...
No, dobrze, Chambers.
Nie skończyłem tego meczu bez bramki, także nie ma się przejmować. Zawsze tam jedna bramka, no. Taką drużyną, wiadomo.
<laughs> Wielki sukces.
Trzeba pilnować, pilnować trzeba.
Dobrze, kontra. Panie.
No. Walker.
A nie.
Faul.
Ty czy ja? Bierzesz? Nie.
Nie wiem, kto będzie wykonywał.
W sumie...
Spróbować uderzyć?
Czekaj, czekaj, ja tam...
No dobra, spróbuję. Co będzie to? Dobra. Nie mam pytań.
Masz tył, jak coś obronić myśl.
On dobrze wrzucił. No. Może jakiś strzał spoza pola?
Jest!
Strzał!
Jest! Raid! Raid! 86 minuta i moje prowadzenie York City.
I York prowadzi. Tak jest.
Przeminął dwóch.
Bez najmniejszych problemów pakuje piłkę do siatki. No i Real pod ścianą, można powiedzieć.
Już mało czasu na odrobienie. Da się bronić jeszcze dobrze, dobrze. Jeszcze może jedną.
No.
Idę, idę, idę. Aj. Ale nie, dają się minąć. Już teraz jest, widzę, że bez szans, także jeszcze jedną.
Może. Już idą na całość do przodu. Patrz, tutaj dobrze. Nie ma. Nie pali.
Aj. Gdyby to Ultimate, to by trafił.
No pewnie tak.
Gdyby lepszy zawodnik też mógł trafić, no.
No. Dobrze. Idę dołem. A, faul.
O. Jak dla...
Ale w którą stronę, no?
Ręce się pomyliły ja. Kierunki.
No to... Nie ma. Ej. No.
Też sobie zobacz. York City 5 spalone.
Palą niesamowicie.
Nie, nie, nie. Pilnujcie.
Krysiu, nie. Proszę cię. Dobrze. Nie. Nie. I tak jest.
I oto takim wynikiem
Wygrali. Ależ euforia na trybunach.
będziemy chyba powoli kończyć to spotkanie. Ja zachęcam, abyście pisali pod tym filmikiem kolejne kluby jedno gwiazdkowe.
No to już tak myślałem.
No i te oczywiście, które tam miały chyba najwięcej łapek, to tam wybierzemy. Zagramy nimi i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na pewno nagramy. I zobaczymy się w następnym tygodniu z odcinkiem. Także ja się z wami żegnam.
No cześć.
No i narka.